Jakie są obowiązki Straży Granicznej?
Mamy tu mnóstwo zajęć. Roboty pełno, a ludzi mało. Dlatego też każdy strażnik musi zawsze dać z siebie więcej, niż faktycznie potrafi. Nasza praca musi zostać wykonana. Naszym najważniejszym zadaniem jest oczywiście nadzór. Pilnujemy i doglądamy każdego, kto chciałby przystanąć w naszej pięknej prowincji. Poza tym jesteśmy odpowiedzialni za to, aby przestrzegano tu praw. Ścigamy przestępców, a potem zamykamy ich w celi pod naszymi koszarami. Naszymi patrolami przez miasto pokazujemy swoje stawiennictwo oraz pilnujemy porządku publicznego. A na ostatek pomagamy farmerom dręczonym przez bestie i dbamy o to, aby wszystkie trasy były tak bezpieczne, jak to tylko możliwe.
W skrócie, jesteście ludźmi od wszystkiego, prawda?
Widzę, że pojąłeś.
Co mam zrobić, kiedy już tam się znajdę?
Leży tam z tyłu pogrzebacz. Zabij... Nie! Mam lepszy pomysł. Kretoszczury były niegdyś potulne. Zatem chwyć za ten gruby konar obok kominka i oswój znowu te bestie.
W jaki sposób? Mam im przyłożyć?
Dokładnie. Prawdopodobnie od dłuższego czasu nie widziały żadnego człowieka i pewnie cię zaatakują. Ale po kilku porządnych uderzeniach lagą z pewnością przypomną sobie, że to człowiek jest tutaj panem. Kretoszczury to zwierzęta gromadne i silniejszego od siebie nieprzyjaciela traktują zawsze jako przywódcę. Dlatego można je tak dobrze okiełznać.
Bardzo ciekawe. Będę je bił tak długo, dopóki się nie poddadzą. Tyle, że oswojone kretoszczury nie przyniosą nam żadnego jedzenia na stół.
Jak już je wszystkie oswoisz, zatłucz dwa i przynieś ich mięso.
Mam je zadźgać kijem? Te bestyjki mają twarde łepetyny. To będzie dość żmudna i męcząca robota.
Dlatego weźmiesz jeszcze ze sobą pogrzebacz, ośle.
Rozumiem. Ech, gdybym tylko miał swój miecz.
Ale nie masz. No idź już, bo zaraz umrę z głodu.
Rozkaz, szefowo!
Ej ty, co się tak przekradasz przez las? Do tego w samych gaciach.
Mógłbym cię zapytać o to samo. Spacerujesz tu pośród gęstwiny z grubą pałką przy pasie. Jakbyś na kogoś czekał. Powiem ci coś, staruszku. Spróbuj tylko mnie tknąć, a oko ci zbieleje.
Spokojnie, nie jestem żadnym rozbójnikiem. Ty natomiast wyglądasz, jakbyś jakiegoś spotkał. Jeśli wykonasz dla mnie pewną błahostkę, to ci pomogę.
Co mam dla ciebie zrobić?
Kilka metrów dalej, w głębi lasu, pasie się kilka owiec. Zabij je wszystkie.
Jakieś problemy?
Jeszcze nie, ale obawiam się, że długo tak nie pozostanie.
Dlaczego? Co się stało?
Jak mówiłem, jeszcze nic, ale w środku siedzą Legan i Lochan. Obaj nie mogą siebie ścierpieć i zamiast siebie po prostu unikać, bez przerwy się kłócą. Dzisiaj jest ważny dzień. To może być kropla, która przeleje czarę goryczy.
Dlaczego tak się nienawidzą?
Tego dokładnie nie wiem, to jakiś precedens konkurencyjny. Nie obchodzi mnie to, dopóki będą się zachowywać i zostawią siebie w spokoju. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, to po prostu utnij sobie z nimi małą pogawędkę. Najlepiej na początek popytaj Lokana. Legan nie jest zbytnio otwarty w stosunku do obcych.
Kim jest Legan?
To stary cap, siedzi o tam przy ladzie. Też jest farmerem i zajmuje się prawie tym samym co ja. Poza tym to kawał dupka i uprzykrza mi życie, jak tylko może.
A co takiego robi?
Oferuje niższe ceny tylko po to, żeby doprowadzić mnie do ruiny i stara się wpieprzyć do każdego interesu, jaki chce zawrzeć. Jego zagroda leży tuż obok mojej. Ostatniej nocy ten zafajdaniec chodził potajemnie po naszych polach, żeby sobie powiększyć swój teren.
A nie możecie obaj sprzedawać tego ryżu?
Nie, niestety nie. Popyt na ryż w mieście nie jest jakoś szczególnie wysoki. Ludzie tam zajadają się raczej lokalnym zbożem i chlebem. Uprawiam idealną ilość ryżu, ale Legan niestety też. Przy czym jego ryż smakuje jak końskie gówno i jest pełen robali.
Sam mógłbym ci to powiedzieć.
To nie mój problem.
Gorzej już być nie może.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Niektóre problemy same się rozwiązują.
Pewnie masz rację.
Teraz na poważnie. Co skłania człowieka do tego, aby każdego wieczoru zwilżać gardło w gospodzie pośrodku lasu?
Naprawdę nie mam teraz ochoty się z tobą przekomarzać. Ale wyglądasz mi na upierdliwca, dlatego opowiem ci skróconą wersję. 3 tygodnie temu mój folwark stanął w płomieniach. Calutka posiadłość, budynki, narzędzia, zbiory, wszystko poszło. Jeśli to nie powód, żeby przepijać całe swoje ostatnie złoto, to ja już nie wiem.
Jak doszło do pożaru?
Jeden z parobków po pijaku skopał latarnię i podpalił słomę. Jeśli bogowie istnieją, to mają naprawdę kiepski humor.